Posiadając w arsenale Motorola Flipout, już nigdy nie zgubisz się w mieście. Dzięki preinstalowanej aplikacji Miejsca nasz kompaktowy smartfon potrafi odnaleźć otaczające nas miejsca warte uwagi, po czym wyświetlić na mapie nasze położenie oraz umiejscowienie znalezionych lokacji. Dostaniemy podstawowe informacje na temat wybranego przez nas miejsca, będziemy mogli bezpośrednio zadzwonić do lokalu, a nawet przeczytać komentarze gości. Miałem bardzo zamarznięte palce, co uniemożliwiło pisanie, więc zrobiłem to tak. Pizzeria. Jak widać, moje zapytanie głosowe zostało poprawnie odebrane i moim oczom ukazała się lista wyników. Po wybraniu jednego z rekordów możemy wyświetlić jego położenie na mapie oraz poprosić Flipouta o kierowanie nas w pożądaną okolicę. Pozostało wybrać, czy poruszamy się komunikacją miejską, samochodem, czy też pieszo. Już możemy ruszyć w drogę. Cały manewr polega oczywiście na module GPS oraz połączeniu z mapami Google przez internet. Po drodze podziwiamy oczywiście chodniki, budynki oraz inne obiekty, ponieważ nie posiadamy zgody przechodniów na wyświetlanie ich twarzy. Kierując się mapą, już po chwili ukazuje się nasz cel wędrówki, dzięki czemu w końcu możemy się ogrzać i zjeść coś ciepłego.